Pensje czeskich polityków zostaną zmniejszone. Czeska minister pracy zapowiedziała, że osoby zasiadające w parlamencie mogą liczyć na wynagrodzenie niższe o dwadzieścia procent. Czy takie rozwiązanie powinno być wprowadzone w Polsce? Pensje czeskich polityków zostaną poddane redukcji. Wspomniana obniżka wynagrodzeń ma objąć niemalże trzysta czołowych polityków kraju. Tamtejsza minister pracy przyznała, że niedopuszczalna jest sytuacja, w której politycy nadal zarabialiby krocie, a zwykli obywatele borykaliby się z poważnymi problemami finansowymi. Czy podobne rozwiązanie przeszłoby również u nas? Na ten moment wydaje się to nierealne. Przedstawiciele partii, niezależnie od prezentowanych poglądów, albo odmawiają komentarza w sprawie, albo twierdzą, że jest to tylko pusty gest ze strony rządzących. Według wyliczeń Faktu, na dwadzieścia procent obniżkach wynagrodzeń najważniejszych osób w państwie, polski budżet mógłby zyskać nawet milion złotych w skali miesiąca. Wystarczyłoby to na przykład na zakup jeden przecinek dwa miliona rękawiczek ochronnych, bądź czterdzieści dziewięć tysięcy kombinezonów ochronnych. Fakt dwadzieścia cztery.